I witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony, witam serdecznie w pierwszym komentowaniu randomów na nowej mapie Urzykistan. Nazwijmy to Warzone trzy, bo to nijak przypomina Warzone dwa i to też za bardzo nie przypomina Warzone jeden. Mimo wszystko komentujemy randomów na solo, zobaczymy, jak gracze zaadaptowali się do tej nowej mapy po tych czterech, prawie czterech dniach e, od premiery. E, obserwujemy The Don, zobaczymy, co on tutaj zrobi, zobaczymy, jakie decyzje podejmie, jak, jak strzela. E, czy to nowy gracz, czy to jakiś bardziej zahartowany gracz, czy to gracz na padzie, czy to gracz na myszce, no zobaczymy, co tu się dzieje. E, ja włączyłem trójki, niech będzie. Myślałem, że włączyłem solówki, ale jednak włączyłem trójki. Przepraszam bardzo, mój <laughs> błąd. Oglądamy trójki <laughs> na Urzykistanie. Nie wiem, czemu myślałem, że solo włączyłem. Może, nie mam pojęcia, wybaczcie. Tak czy inaczej, trójki też można obejrzeć. E, drużynowy gameplay, dwóch w gułagu, jeden do wykupienia. Tutaj mamy czar jeden v jeden i niestety z tą bronią, którą miał, przegrał. No te bronie białe, znaczy białe, mam to na myśli białe jako bez dodatku, mają dosyć spory recoil, więc nie jest to zbyt łatwe do kontroli. Zobaczymy, co miał, znaczy nie zobaczymy w sumie, co miał jego przeciwnik, bo raczej zobaczymy naszego kolegę w gułagu, który wygrał gułag, więc jeszcze jest szansa na regain, ale niestety w tym momencie, niestety w tym momencie jeden z randomów chyba, chyba opuścił grę, czyli mamy dwójkę na trójkę, czyli wychodzi, on, wychodzi na to, że po prostu ktoś grał z randomami. Co jest trochę przykre, jak ktoś wyjdzie, ja wiem, że to bardzo denerwuje, no ale jest jak jest, więc w tym momencie The Don przegrał gułag, no i Jan został sam na polu bitwy, aby wykupić kolegę, ewentualnie jeżeli w ogóle mu na tym zależy, no bo to różnie bywa. Zawsze, zawsze ubolewam na tym, że nie wiemy, czy oni są randomami, czy, czy są, wiadomo, kolegami, czy, czy komunikują się głosowo, czy nie. To różnie bywa, ale zobaczymy, co on będzie próbował tu zrobić, żeby wykupić tego kolegę, który jednak z nim zostaje do końca gry. To się dosyć rzadko zdarza, kiedy grasz faktycznie z randomami. Jedno, na czym ubolewam, szczerze powiem, ubolewam nad skill-based matchmakingiem też z jednej przyczyny. Przyczyna jest prosta. My jako Polacy rzadko kiedy spotykamy innych Polaków w lobby. Dlatego, że często w zależności od poziomu umiejętności wysyła nas na różne strony nawet świata. Gdyby szukało nam meczu po pingu i po regionie, bardzo często spotykalibyśmy się w lobby, co za tym idzie, granie z randomami jakby równałoby się granie z Polakami, co za tym idzie, często może spotkasz kogoś z Polski, kto mówi po polsku, macie mikrofony, jesteście w stanie się komunikować i może też będziecie grać częściej razem, więc wielka szkoda po prostu, no inne kraje, na przykład U S A, Anglia, może oni tego nie doświadczają, no bo faktycznie więcej osób anglojęzycznych jest, ale no trudno, może, może coś z tym zrobią. Mimo wszystko widzę, że koronka, koronka play, gramy na koronkę, próbujemy wykupić kolegę dzięki koronce, ja nie wiem, czy...
Co ty robisz? Kurczę, C cztery na Helkę? To jest jakaś nowa strategia? Zobaczymy. Znaczy, nie jest to głupia strategia, nie jest to naprawdę bezsensowna strategia. pięć tysięcy za koronkę plus B S P z tego co pamiętam. Więc myślę, że może mu to oddać, jeżeli nikogo nie ma w pobliżu. Nadal jest ten bóg. Trzeba zmieniać kamerę. E, W S P Swarm plus B S P. <laughs> Moje bronie, najlepsze <laughs> bronie. Ja też nimi gram, więc nie dziwię się, że on nimi gra. Eee, broń już ma na platynce, więc nie jest to najsłabszy gracz, nie jest to nowicjusz. Platynę zrobić na multi nie jest łatwo. Trzeba trochę przegrindować wszystkie bronie na złoto, później wszystkie bronie na platynę, więc co jak co. Nikt nie wie, może ma Interstellar, ale mu się nie podoba. Wybrał platynę. Cholera wie, już snajper do niego celuje, więc warto by było, żebyś się troszeczkę przemieścił. <clears throat> O tyle zmiana jest w tym Warzone, że mecz już trwa dwadzieścia minut, a nie dwadzieścia pięć minut, czy tam ponad dwadzieścia pięć minut. Lata, ko-, lata przy krawędzi, stara się ograniczyć kontakt z innymi graczami. Nie jest to głupie, ale latanie przez dwie i pół minuty po pierwsze jest ryzykowne, bo wystarczy jeden uparty team z broniami full auto, którzy potrafią strzelać i ta heli może po prostu umrzeć. Wtedy ty zostaniesz w locie, musisz albo le-, lecieć prosto w dół, jak jesteś na krawędzi strefy, to cię gaz goni. Więc ja bym na jego miejscu znalazł sobie jakiś fajny spot, jakieś fajne miejsce, gdzie jest dużo skrzynek i bym te skrzynki otwierał. Chyba że się nie czuję komfortowo ryzykując w ten sposób, no to jak najbardziej rozumiem. Oj, Halny zwiał go trochę na prawo do gazu, trzeba uważać. No nic, no będziemy czekać półtorej minuty, no trzeba poczekać półtorej minuty i nie przewiniemy tego, jest to na żywo, w sensie, że oglądam grę na żywo, więc... No tak, takie są strategie, ludzie, no jeżeli wy wy-, będziecie wykupywać swoich teammateów, to te często będziecie próbować koronkę. Ja nie wiem, czy był sens po prostu robić koronkę na dwóch, w sensie na jednego, ja bym na dwóch albo na trzech teammateów, okej, ale na tego jednego ja bym dolotował te trzy tysiące i bym go kupił po prostu, on by teraz wtedy zdążył wziąć zrzut. No ale dobra, no. Skoro ta strategia działa, no to nie ma co się czepiać. Jeszcze pięćdziesiąt sekund. Tylko sz-, wielka szkoda tylko, że jego teammate nie zdąży podnieść zrzutu, bo strefa się zamknie w sumie idealnie z końcem koronki, on na pewno nie zdąży wziąć. Okej. To było ciekawe, dlaczego tak? Postanowił zlutować skrzynki do końca, żeby wziął zrzut? Możliwe.
No niestety nie podniosłeś tych kewlarów. Problem. To jest gracz na myszce, mi się wydaje. Tak, to jest, to jest chyba... Jan chyba gra na myszce. Nie podoba mi się jedno, że nie centruje za bardzo celownika. Patrzę w dół. A ja, częst, ja też czasami się na tym łapię, że tak robię i się koryguję, ale jakby patrzenie w dół nic nie daje. Ja wiem, że jest taka iluzja, że widzimy więcej, bo nam broń nie zasłania czy coś, ale wejdzie w gaz. Nie. Gaz mocno gryzie w tej grze. Gaz mocno gryzie w tej grze.
Possible threats here.
Dawaj, Don. Don ucieknie, okej. Don ucieknie. Don żyje, Don ucieknie. Mamy jednego fraga dla Jana.
Closing in. Get to the new safe zone.
Jednego, zero dla Dona. Don podniósł sobie skrzynkę z, z kewami, więc pewnie sobie ją rzuci. Oni są raczej randomami. Oni raczej się nie komunikują między sobą. Zobaczymy, jaki gameplay będzie wyglądał. O!
Moving.
Jeden typ na plecach. Life mark by się przydał. Nie wiem, czy dałeś info. Dobre strzały. Wystarczająco dobre, żeby znokować. Dobry knock. Może przesłucha? Przesłuchaj? Ja bym przesłuchał. Dobra, nieważne. Podnieś ten gułag. Gułag O P, let's go. Ogólnie moim zdaniem trochę inaczej. Z jednej strony dobrze, że tyle gułagów wylatuje, ponieważ to też zwiększa dynamikę jakby tej rozgrywki, bo jest mniej osób na mapie. Mniej osób na mapie jest z dwóch przyczyn. Teoretycznie mówią, że to nie jest przyczyna serwerów, że to nie chodzi o stabilność. Ja mówię, że to jest bullshit. Wydaje mi się, że ta gra by nie udźwignęła stu dwudziestu czy tam stu pięćdziesięciu osób, więc oni raczej nie ryzykowali na premierę. E, ale się raczej do tego nie przyznają. Nie wiem czemu, ale się do tego nie przyznają. E, ale też z ich, nie wiem, testów, z ich danych wynika, że sto osób na tą mapę to jest idealna ilość osób.
Requesting recon flyover.
Nie wtrącam się, ok.
Moving here.
Więc skoro jest idealna ilość osób i dodali bardzo dużo jakby wyjść z gułagu, relokacji i tak dalej, tak dalej, to dodali to właśnie po to, żeby ta dynamika się utrzymywała, żeby za bardzo lobby nie wybierało, tylko żeby ludzie mieli okazję powrotu. Więc to jest trochę taka sprzeczna logika moim zdaniem, ale jest jak na razie nie gra się źle, to jest najważniejsze, nie gra się źle, te sto osób nie wydaje się takie, że jest pustka na mapie, tak jak było to na Al Mazrah, kiedy dali sto osób na mapie, były pustki, nikogo nie można było znaleźć przez cały mecz. Tutaj akurat tak nie jest, jest dużo dronów do relokacji, drony wybijają dosyć wysoko, jest dużo, jest w miarę okej, jeżeli chodzi o pojazdy, pojazdy są w miarę mobilne, więc y, i B S P też, y, znaczy pieniążki też dosyć łatwo znaleźć na B S P, więc nie jest źle ogólnie.
Moving.
Naprawdę nie mam na co narzekać. W sumie dobra, m-, można się do czegoś przyczepić, ale mm, nie jest to tak aż tak upierdliwe. Dobra, Don trochę z tyłu.
Widzę, że Jan prowadzi gierkę, idzie z przodu cały czas. Oni za bardzo planu nie mają, w sensie, że wydaje mi się, że to nie są gracze, którzy grają pod ilość killi, to nie są gracze, którzy grają pod, pod, pod rekordy, to są gracze, którzy grają po prostu, żeby ten, może win wleci, może dziesięć killi wleci, może cztery kille wlecą, może piętnaście, no dobra, piętnaście może przesadziłem u nich. Okej, jeden team wchodzi na linkę, ba, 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 dobre strzały. Górka z prawej strony i jeszcze za domkiem, dobry life mark. Obity mocno, ten powinien go powalić. Nie wiem, czy Don go powalił, powalił, czy nie powalił. Nie wiem, czy widzieli też tego typa z prawej. Widzieli go? O, bez sensu, nie trafisz go. No, ja nawet bym nie trafił tym basem. Bas ma dosyć duży recoil na daleko. Może jakaś linka gaming? To był ten team, który on zabił wcześniej. Może linka szybko? Chyba że jeszcze ten typ został. Ja bym na ich miejscu w ogóle szedł do środka strefy. Jeżeli faktycznie myślą o wygranej, niech idą do środka strefy, bo oni cały czas od tej strefy uciekają. Typ wylądował przed nim. Widział go. Oj, uwaga, uwaga, cofnij, cofnij, cofnij. Możliwe, że nie zauważy jeszcze tego niżej, z lewej strony. Czołganie jest tutaj znerfione, czyli czołgasz się o wiele wolniej. I jest do tego perk, perk, który umożliwia czołganie szybciej. Nikt tego nie będzie wybierał. Więc yy, moim zdaniem trochę useless perk, bo nikt go nie będzie wybierał. Nikt, nikt, nie, nikt normalnie pomyśli, ej, wybiorę sobie tego perka, żeby czołgać się szybciej, jak mnie powalą. Nie. Ten perk ma sens, jeżeli planują dodać bonus specjalisty. Czyli taki żeton specjalisty, który się jakby podnosi i dzięki temu masz wszystkie perki. Wtedy ma to sens, bo wtedy masz jakiś perk, który pomaga. Okej, ale nie wiem, dajcie nam czołganie się szybciej, chociaż o pięćdziesiąt procent. Wywalcie ten perk czołgania się szy- e, szybciej. Zbufujcie czołganie się o pięćdziesiąt procent i nie świrujmy pawiana.
You got gas moving in.
A, i niech dodadzą przycisk na ściąganie, zakładanie maski na myszkę i klawiaturę, bo tego do dzisiaj nie ma. Fajnie było, gdyby podniósł tą kamizelkę medyka, żeby troszeczkę szybciej podnosić, troszeczkę ży- szybciej, żeby się życie regenerowało, bo w tej grze życie się wolno regeneruje. Ktoś za Kimbo po prawej stronie musi uważać, jak będzie walczyć. Typ za Kimbo po prawej stronie. Oj, wchodzi do niego. A Kimbo chyba Swarm, musisz uważać na walki na blisko. Nie odwraca się plecami tak. Chyba że kogoś widzi. Aha, dobra, błagowiec. Aj. Dobra, krak jest. Chyba połamał nogi? Nie, nie połamał nóg. Odwróć się, odwróć się i czal, odwróć się i czal. Odwróć się i walcz. Bo za tobą był. Plecy masz.
Dziwnie zagrał. Ktoś mu w plecy bił i raczej było to logiczne, że on jest na jego... Znaczy, raczej logiczne, że go goni. Więc w tym przypadku albo mógł się odwrócić czal od razu, jeżeli czuje się na siłach, albo zmieniać kąty ucieczki, bo on uciekał wokół tego, trochę późno się kawował, ja bym zeskoczył może na dół, coś w tym stylu pokombinował, nie stał w miejscu, może go nie słyszał, my go słyszeliśmy, niewykluczone, że go nie słyszał, bo może my jako obserwatorzy słyszymy więcej. Tak było na, na, na tym, na Kalderze tak było, na Almazata było, więc niewykluczone, że po prostu jest to popsute i on go nie słyszał. Więc nie możemy też oceniać za bardzo surowo takiego gameplaya, bo, bo jest jak jest na ten moment. M R dziewięć, jakoś dziwnie zbudowane, to chyba nie jego. Ja bym na jego miejscu próbował się zakręcić obok sklepu już na wykupienie. Ale to będzie trochę casualowy gameplay tutaj. I wbrew pozorom tak gra osiemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent lobby, nie? Tak naprawdę, jakbym, jakbym miał rozdzielić umiejętności graczy na lobby, wydaje mi się, że te, te dziesięć procent to będzie taki, takie, takie typowe spocuchy. trzydzieści procent to są w miarę okej gracze, półtora K D, coś w tym stylu, jeden, półtora K D, jeden przecinek siedem. To są naprawdę dobrzy gracze, którzy jak teamowo cię dojadą, to każdy może mieć problem. Eee, bardzo mały procent to są naprawdę mocni gracze, którzy mają powyżej dwóch i pół K D do pięciu, sześciu, do czterech, obojętnie, tak? Eee, no i jakieś czterdzieści procent to będą naprawdę takie casuale, bo jakby osiemdziesiąt procent społeczeństwa Call of Duty to są casuale. I ci casuale też mogą wygrywać gierki. Wiesz, albo może inaczej, może casuale, może gracze, którzy grają wolniej, z tyłu troszeczkę bardziej. Wszyscy są w stanie wygrać gry. Oczywiście lepszy gracz, e, bardziej doświadczony gracz wygra tych gier więcej. To jest jakby naturalne prawo kosmosu. Oczywiście nie ma się, nie ma co się przyczepiać do tego, tak? Nie możemy oczekiwać, że casual, który nie gra w tą grę często lub jest nowym graczem, a przykład robi coś takiego, nie? To była naprawdę ciekawa strategia. Oj, casual, casual chyba się spocił. Okej, dobra, zmienimy sobie perspektywę i poglądamy Jana, bo Jan tutaj bardziej kombinuje. Grają osobno, oni raczej tego meczu nie wygrają.
I też to, to, wydaje mi się, że to jest może i nudny dla wielu filmik, ale też dobra lekcja dla, dla osób, które grają właśnie w tym stylu. Bo taki gameplay może wam pomoże przetrwać dłużej, może wam pomoże czasami wygrać grę, ale na pewno nie zwiększy wielokrotnie procentu, bo często zdarza się sytuacja, w której będziecie musieli walczyć. Będziecie musieli walczyć na dwóch, na trzech nawet. Będziecie musieli pokombinować, zrotować inaczej, uciec im inaczej, powalić jednego, nie dobijać, zmienić kąt, cokolwiek. Więc takie siedzenie w miejscu nie nauczy was właśnie gry w tym stylu, wszechstronności, która jest potrzebna, żeby wygrywać częściej gry. Bo uwierzcie mi, że taki sposób przykładowo, ten sposób potrafi zagrać tak, jak wy zagracie.
Gas is moving in. New safe zone located.
Często, naprawdę najlepsi gracze na świecie, często tak grają na turniejach customowych. Na najlepszych graczy na świecie często się właśnie gra w ten sposób. <laughs> Trzyma się kąt, trzyma się pozycję, siedzi się na krawędzi strefy, wyciąga się ludzi, którzy rotują. Tak się gra. Ale jeżeli gramy na publikach i chcecie zwiększyć procent wygranych, musicie narażać się na inne sytuacje, musicie próbować innych sytuacji, a bez grania w takich sytuacjach się na pewno ich nie nauczycie.
Gas is closing in.
Cancel my last.
Jeden ze sposobów też jest oglądanie graczy, którzy są lepsi od was.
Moving here. Disregard that.
Wybierzcie swojego ulubionego streamera, e, który gra często. I, i, i najlepiej stream... No niestety Don przegrał tą walkę, którą przy kampieniu, no trudno. E, I to najlepiej streamerów, którzy grają w jakby różny sposób. Możecie jednego spocucha, możecie jednego, który gra, jest dobry, ale gra pod wina często. Są też tacy, którzy grają pół na pół. Więc oglądając gameplay innych graczy, też jesteście w stanie często wyciągnąć wnioski z tego gameplaya.
Visual. One enemy.
Dobra, ale pięć killi, Jan, pięć killi to jest naprawdę dobra średnia. Powiem wam szczerze, że zdecydowana większość graczy robi pięć killi na grę. Rzadko kto robi więcej niż dziesięć. A już na pewno rzadko kto mały procent robi dwadzieścia. Może jeden procent graczy, może mniej.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
zero przecinek jeden procent graczy robi trzydzieści killi na grę.
Only ten left.
Moving here. Cancel my last.
Jakiś czas. Mało plate'ów, dwa smoki, jeden Semtex. Co byś tu mógł zrobić, kolego? Ja bym na jego miejscu... Hmm. On wie, że ten typ jest na krawędzi, lewej krawędzi. To jest problem. Bo inaczej by sobie rotował do lewej. Musi uważać, na, na sto procent ktoś jest nad nim. Nie masz maski. Ma ciężko, ciężka sytuacja tutaj.
You're losing ground. Move it.
Albo gra na padzie chyba. Teraz już wydaje, że gra na padzie. Albo sam nie wiem. Dobra, no musi iść powoli. Wie, że przed nim są typy. Gdzie on może zrotować?
Jedyne co, może zabić typa, który będzie rotował przed nim, albo może dostać fifkę w głowę i dziękuję bardzo i miło było.
Four remaining.
<laughs> Koniec gry. <laughs> Trudno. No i tak, nawet nie musiał dostać headshota. Dobra, ten team, który właśnie rotuje na smokach, to jest jedyna opcja najlepsza. Mamy team, który... Dwóch snajperów, którzy mają najlepszą pozycję w grze. Ten... Uuu, lulu. I tyle było z najlepszą pozycją. To była naprawdę dobra szyszka. Jeden powalony, drugi ma zero. G G's. To by było na tyle, panie i panowie. Agresywnie zagrali, smoki przed siebie, dobre szyszki i wygrali gierkę.
Got your pause. We're inbound now.
No dobra, trudno. Dobra, to wszystko z mojej strony.
Hook up and stand by.
Dziękuję bardzo za oglądanie tych randomów. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale oraz e, na live streamach na tym kanale. Trzymajcie się i do zobaczenia.